Cześć! Dzisiaj porozmawiamy na temat Korei Południowej i przyjrzymy się jej historii, dzięki której na przestrzeni kilku dekad stali się naprawdę bogatym państwem. Na pewno nie raz słyszeliście o Korei Południowej i na pewno macie w domu jakiś produkt pochodzący właśnie stamtąd. Mówię tu chociażby o takich firmach jak Samsung czy L G. Być może część z Was lub Waszych rodziców jeździ też koreańskim samochodem, czyli na przykład Kią lub Hyundaiem. To właśnie stamtąd wywodzi się też zespół muzyczny Psy, który możecie kojarzyć między innymi dzięki Gangnam Style, które w dwa tysiące dwunastym roku podbiło praktycznie cały świat i przez pewien okres czasu było najczęściej oglądanym materiałem na YouTubie. Tak więc Korea Południowa jest dziś potężnym krajem z silnym ekonomicznym fundamentem, jednak jeszcze w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku byli naprawdę biedni i nawet państwa takie jak Gabon czy Zimbabwe były lepiej rozwinięte od nich. Ich droga do wzbogacenia się jest jednak zdecydowanie inna niż w przypadku większości krajów, gdyż nie prowadziła ona przez wolny rynek. Tak więc nim przejdziemy do właściwej części materiału, zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, a w komentarzu podeślijcie nam pomysły na kolejne odcinki. Nie zapomnijcie także dołączyć do naszego kanału na Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie filmu. W porównaniu z sąsiadami z północy są rajem praktycznie pod każdym względem. Jednak ich model ekonomiczny ma kilka cech, których nie znajdziemy w żadnym innym miejscu na świecie. Po wojnie koreańskiej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku półwysep został podzielony na dwie części. Południe miało zdecydowanie gorzej, gdyż to właśnie północ miała najbardziej rozwinięty przemysł oraz największe firmy. W tym samym czasie południe było regionem nastawionym typowo na rolnictwo. Do tego nie byli w ogóle rozwinięci w innych aspektach. W szkołach brakowało podstawowych rzeczy, jak chociażby biurka, wszędzie panowała bieda, a gdyby nie mleko w proszku dostarczane przez Stany Zjednoczone oraz Europę, spora część społeczeństwa byłaby niedożywiona. Cała ta sytuacja sprawiła, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, po wielu protestach, generał Park Chung-hee przeprowadził zamach stanu i zabrał władzę, co rozpoczęło pierwszą dyktaturę w Korei Południowej. Nie zmieniło się to przez kolejnych dwadzieścia siedem lat, podczas których w kraj miał aż trzech różnych dyktatorów, z których każdy do władzy doszedł, obalając poprzednią. Mimo że ich sytuacji politycznej nie można było określić mianem stabilnej, to jednak przez te lata wypracowali sobie swój model ekonomiczny, którego nie można było nazwać wolną gospodarką. Wolny rynek polega na tym, że to firmy decydują, co chcą sprzedawać, za ile, w jakich ilościach oraz w jaki sposób. Następnie państwo reguluje ich działalność, nakładając podatki i różne regulacje. System opracowany przez pierwszego dyktatora był całkowicie odwrotny. Postanowił on spotkać się z najważniejszymi osobami w kraju, które kontrolowały większość przemysłu i to właśnie z nimi wchodzić w układy. Wśród takich osób byli chociażby właściciele L G oraz Samsunga.
Zaoferował im możliwie jak największą pomoc pod każdym względem. Jeżeli firma nie chciała płacić podatków przez jakiś czas, to nie musiała. Jeżeli potrzebowali dotacji, to ją dostawali, a jeżeli potrzebowali spłacić swoje długi zagranicznym podmiotom, to rząd również wyciągał do nich pomocną dłoń. Oczywiście podatki też nie były wysokie, gdyż Park Chung-hee chciał, żeby zarówno firmy, jak i osoby fizyczne mogły oszczędzać oraz inwestować pieniądze. Tak więc duże koreańskie firmy miały sporą przewagę nad zagranicznymi podmiotami, gdyż otrzymywali to, co chcieli od swojego rządu. Jako że Korea Południowa nie posiadała praktycznie żadnych zasobów naturalnych, to jednak ich populacja była bardzo duża. Właśnie z tego powodu stawiano głównie na firmy z branż, które wymagają dużej siły roboczej. W jednym słowie chodzi tutaj o produkcję. Pomówmy teraz o czebolach, czyli południowo-koreańskich koncernach. Najbardziej znane to Hyundai, L G, Samsung czy upadłe już Daewoo. Koncerny takie działały w różnych branżach, które często zdecydowanie odbiegały od głównego profilu działalności. Chociażby Samsung miał swoją firmę budującą bloki mieszkalne oraz domy, miał swoje samochody spod marki Renault Samsung Motors, sprzedawał też ubezpieczenia oraz budował parki rozrywki, a to dopiero wierzchołek góry lodowej. Można powiedzieć, że pracując dla danej firmy w Korei Południowej, stawała się ona praktycznie całym twoim życiem i otaczała cię z każdej strony. Firma taka jak L G, znana głównie z produkcji elektroniki, w Korei Południowej zajmuje się nawet dystrybucją Coca-Coli. W Korei jest kilka ogromnych czeboli oraz ponad setka odrobinę mniejszych. Ogromna pomoc rządu często umożliwiała im produkcję oraz inwestycje w chwilowo nierentowne produkty, które były bardzo przyszłościowe i wpływały na późniejszy rozwój. Mimo wszystko zdarzały się upadki takich wielkich koncernów. Rzadko, bo rzadko, ale zlikwidowane w dwa tysiące ósmym roku Daewoo jest tego idealnym przykładem. Przejdźmy teraz do edukacji, która stoi tam na wyjątkowo wysokim poziomie. Rząd od dawna był świadomy, że ich system wymaga wysoce wykwalifikowanych pracowników, więc robili wszystko, co mogli, by to zapewnić. Dodatkowo uczniom mocno jest wpajany szacunek do władzy oraz jej hierarchii. Marzeniem każdego młodego Koreańczyka jest awansowanie na coraz to wyższe szczeble w firmach, by w końcu być może móc zamieszkać w najsłynniejszej dzielnicy Korei Południowej, czyli Gangnam. To właśnie do tego odnosi się słynna piosenka. W społeczeństwie, które ma obsesję na punkcie szacunku do władzy oraz jej hierarchii, utwór ten był naprawdę kontrowersyjny, a główny piosenkarz miał nawet problemy prawne z powodu nieodpowiednich treści. Wracając jednak do podejścia do edukacji, trzeba też wspomnieć o jej najbardziej negatywnej stronie, gdyż odsetek samobójstw zarówno wśród dzieci, jak i dorosłych jest tam jednym z największych na świecie.
Przejdźmy jednak do ograniczeń oraz problemów, które wynikają z południowo-koreańskiego modelu ekonomicznego. Można to wspomnieć chociażby o tym, że w wielu dziedzinach zdecydowanie odstają w stosunku do reszty świata, a jedyne, w czym sobie naprawdę dobrze radzą, to produkcja. Gospodarka tak bardzo zależy od państwa, że podcinane są tam skrzydła małym przedsiębiorcom. Po prostu ciężko jest zacząć i wywalczyć sobie miejsce na rynku, podczas gdy twoja konkurencja jest wspierana przez rząd. Struktury wielu koncernów nie są jednak tak wydajne, jak moglibyście przypuszczać. Być może są po prostu trochę zbyt biurokratyczne. Przykładem może być Samsung, który sprzedaje swoje produkty na całym świecie. Jednak żeby to robić, potrzebują naprawdę dużo pieniędzy, przez co ich zyski nie są tak duże, jak mogłoby się na początku wydawać. Weźmy za przykład trzeci kwartał dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ich zysk netto w przeliczeniu na złotówki wyniósł około dwudziestu miliardów. Dla porównania w przypadku Apple było to dwukrotnie więcej. Na przestrzeni ostatnich lat wielu młodych, wykształconych poza granicami Koreańczyków wróciło do swojego kraju, a w kolejnych latach będzie ich jeszcze więcej. Większość z nich ma odmienne poglądy i są bardziej krytyczni i przedsiębiorczy. Także to nowe pokolenie może stworzyć podłoże do przyszłych zmian w ekonomii kraju. Chcąc nie chcąc musimy przyznać, że ten system tam po prostu zadziałał. Jednak można by się zastanawiać, co się stanie, jeżeli kilka takich dużych koncernów zbankrutowałoby w podobnym czasie. Moim zdaniem mogłoby się to okazać bardzo bolesne dla całego kraju. Sytuacja w Korei Południowej zaczęła się jednak zmieniać w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy w wyborach wygrał pan, którego imię widzicie w tej chwili na ekranie. Uniknę czytania, gdyż nie chcę nic poprzekręcać. W każdym razie jedną z jego głównych obietnic wyborczych była zmiana modelu ekonomicznego kraju i odejście od silnego wspierania koncernów. Podczas wyborów uzyskał on trochę ponad czterdzieści jeden procent głosów, a ostatnimi czasy poparcie dla jego rządów wyraża ponad czterdzieści siedem procent obywateli. Także udało mu się przekonać część społeczeństwa, jednak połowa nadal z różnych przyczyn nie jest do końca zadowolona. Jego polityka i zmiany, które przeprowadził, są dobrym materiałem na kolejne odcinki o początkach końca południowo-koreańskiego modelu ekonomicznego, więc dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebym przygotował dla Was taki materiał. Zachęcam Was także do odwiedzenia naszego drugiego kanału o pieniądzach, na którym również znajdziecie kilka materiałów z serii bogatych państw, z których szczególnie polecam Wam filmik o Norwegii, który cieszy się najlepszym odbiorem. Nie zapomnijcie, żeby w komentarzu zaproponować nam pomysły na kolejne materiały, a jeżeli nie macie specjalnych życzeń, to możecie zostawić po prostu komentarz dla zasięgu. Może być to nawet coś w stylu super odcinek oglądam z całą rodziną. Będziemy za to bardzo wdzięczni, gdyż pomoże nam to w zdobyciu lepszego zasięgu.
Nie zapomnijcie także wejść na naszego Instagrama oraz dołączyć do kanału na Discordzie. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie. Jeżeli ktoś z widzów zainteresowany jest współpracą komercyjną, to zachęcam do kontaktu mailowego. To już koniec ogłoszeń, więc dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!